Myślę, że to jest kilka rzeczy, które chcielibyśmy, aby były dostępne dla naszych pacjentów. Mówimy o pewnych terapiach lekowych. Do pełni szczęścia w niewydolności serca brakuje nam jeszcze sakubitrylu walsartanu. Mamy też kilka terapii związanych z wyrobami medycznymi, takimi jak stymulatory bezelektrodowe, rejestratory zdarzeń. No i to, na co nam bardzo zależy, to co było nam bardzo potrzebne w czasie pandemii, ale korzyści z tego systemu są również u chorych poza okresem pandemii, czyli zdalne monitorowanie urządzeń, chociaż wolałbym mówić o zdalnym, zdalnej opiece nad chorymi z wszczepionymi urządzeniami, dlatego że dane, które są przesyłane, to nie tylko dane urządzenia, to też jest pewien zestaw danych klinicznych. Mówiliśmy też, jak poprawić opiekę nad pacjentami, którzy mogą korzystać już z dostępnych programów, leków. No, na pewno jako Polskie Towarzystwo Kardiologiczne musimy z takim przesłaniem bardziej skutecznego leczenia hiperlipidemii i zaburzeń lipidowych, szczególnie u chorych po zawale serca. I też mamy pewne propozycje dla Ministerstwa Zdrowia takiej kroczącej liberalizacji tego programu i też jesteśmy bardzo zadowoleni, że z inicjatywy ministerstwa powstały nowe ośrodki, które mogą prowadzić program i to takie związane z ośrodkami kardiologii interwencyjnej, czyli tymi, które leczą zawał, leczą zawał i opiekują się tymi pacjentami w ramach KOS-Zawał.